Do przygotowanej miski ubieramy tak około sto gram zakwasu. Jak będzie sto dziesięć, nic się nie dzieje. Mamy przygotowane. Zerujemy sobie wagę i dolewamy sto trzydzieści mililitrów letniej wody. Wodę z zakwasem mieszam, żeby było dobrze rozprowadzone wszystko. I teraz będę dodawał, zeruję sobie wagę i dodaję dziewięćdziesiąt gram mąki żytniej siedemset dwadzieścia. Dlaczego dodaję mąkę żytnią, skoro robię chleb pszenny? Ano dlatego, że zauważyłem, że dodając troszkę, to nie jest dużo, dziewięćdziesiąt gram mąki żytniej, chleb wychodzi później fajniejszy, taki wilgotniejszy w środku. Jest dużo, dużo smaczniejszy niż bez tej mąki. Więc mamy dziewięćdziesiąt gram mąki żytniej i następnie dodam mąkę pszenną chlebową. Mąka żytnia dodana. Proszę. Teraz biorę, dodaję mąkę pszenną chlebową. W Polsce będzie to odpowiednik mąki siedemset pięćdziesiąt. Tak, aby całej mąki wylądowało mi sto osiemdziesiąt gram. Mamy sto osiemdziesiąt gram w całości. Następnym krokiem jest dokładne wymieszanie całości. Też do uzyskania takiej gęstej, yy, jakby to powiedzieć, konsystencji. Wymieszana jest tu, mówię, konsystencja takiej papki. Więc kolejnym krokiem jest schowanie. <clears throat> Ja chowam do, na sześć siedem godzin. Przekładam tą miskę do zwykłej reklamówki i odkładam w ciepłe miejsce, żeby zaczyn zaczął pracować. Dlaczego do reklamówki? Dlatego, że reklamówka nie pozwoli odparować za bardzo wilgoci. Nic się z tym nie będzie.
W międzyczasie dokarmiamy nasz zakwas. Po ubraniu pięćdziesiąt gram zakwasu ja dodaję do niego sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu mililitrów wody. Ok, mamy siedemdziesiąt mililitrów wody i teraz dokładnie muszę to wymieszać. Ubrany zakwas dokładnie mieszam sobie drewnianą łyżeczką, żeby mi się ładnie rozpuścił. Wraca mi to na wagę i będę dodawał teraz mąki żytniej. Do rozmieszanego zakwasu, zakwasu z wodą dodaję około sześćdziesiąt gram mąki żytniej T dwa tysiące. Dokładnie mieszam wszystko do uzyskania takiej konsystencji papki i odkładam. Ja swój zakwas przetrzymuję w lodówce do kolejnego pieczenia. Nasz zaczyn jest już gotowy, więc można przystąpić do kolejnych prac. Miska od miksera. Włączamy wagę. Około czterysta pięćdziesiąt do czterysta pięćdziesiąt pięć gram mąki chlebowej. Dodajemy do naszej miski. Akurat dzisiaj jest czterysta pięćdziesiąt trzy. Nasz zaczyn dajemy teraz na wagę. Zerujemy. I dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt mililitrów wody do zaczynu.
Ok. Teraz dodamy jeszcze sól. Soli dodaję tak około ośmiu gram. Mam taką swoją miarkę w szpatulce. Kolejnym krokiem będzie wymieszanie dokładnie całości naszego zaczynu z wodą. Ściągamy z wagi. I teraz to trzeba dokładnie. Dlaczego sól i woda do zaczynu? Bo w tej wodzie mi się sól lepiej rozprowadzi. Tu już dokładnie wszystko wymieszałem. Następnie wleję to do miski. Przygotowane wszystko. Zamykamy mikser. Ustawiam sobie czas dziewięć minut. Pierwszą minutkę na biegu pierwszym. Na biegu pierwszym do połączenia się, a ja w międzyczasie umyję sobie. Miska umyta. Po minucie zwiększamy obroty miksera i czekamy, aż będzie ciasto dobrze wyrobione. Ciasto się wyrabia. Ja sobie przygotuję w międzyczasie kapeczkę oleju do miski, dosłownie ciutkę, i dobrze tą miskę tym olejem nasmarować. To nam zrobi taki, jakby to powiedzieć, delikatny, że ciasto nie będzie później przywierało, gdy będziemy to przewracać. Teraz przełożymy sobie ciasto z miksera do naszej wysmarowanej miski. No, nie jest to zbyt wygodne, mając kamerę. Jak widać, ciasto się troszkę klei, ale proszę mi wierzyć, to się zmieni przy naszym przekładaniu, które nastąpi za jakiś czas. Ciasto mamy gotowe, czterdzieści pięć minut. Ląduje z powrotem w reklamówce.
Po czterdziestu pięciu minutach posypujemy stolnicę, czy tam na czym to będziemy obracać. Sypujemy mąką. Teraz zobaczycie, jak to fajnie wyskakuje, jak się posmaruje olejem. To ciasto po pierwszym szybciutko wychodzi. I teraz składamy je na pół, na pół i odkładamy na kolejne czterdzieści pięć minut. Również wkładam <clears throat> wszystko do reklamówki na kolejne czterdzieści pięć minut. Ciepłe miejsce do kolejnego składania. Kolejne czterdzieści pięć minut minęło. Ponownie podsypujemy sobie tam blat czy stolnicę. Wyjmujemy ciasto, które już widać jest pulchniejsze, prawda? O. I tak jak poprzednio składamy na pół i na pół. Jak widać, czynność jest krótka. Ustawiamy kolejne czterdzieści pięć minut. Czas start. Ciasto w misce do reklamówki i odstawiamy w ciepłe miejsce do ponownego wyrośnięcia. Ech, kolejne czterdzieści pięć minut minęło. <clears throat> Tym razem już będziemy składać i do koszyka będzie chlebek lądował. Przed włożeniem chleba do koszyka należy materiał posypać mąką, która nie zawiera glutenu. Najlepsza do tego jest mąka ryżowa. Wtedy się nam chleb nie przyklei. Podsypujemy sobie delikatnie blat. Chlebek, jak widać, podwoił swoją objętość. Jest piękny, sprężysty. No i ponownie go składamy sobie. Jeszcze troszkę można sobie podsypać. I formujemy nasz bochenek. Dzięki takiemu składaniu chlebek się napowietrza. O, i teraz go tutaj o, ściśniemy sobie.
I ustawimy dwadzieścia pięć minut. Za dwadzieścia pięć minut wstawię sobie garczek rzymski do wody, żeby się moczył. Po dwudziestu pięciu minutach ciasto sobie dalej wyrasta w koszyku, a my moczymy garczek rzymski. Proszę o do letniej wody. Doleję jeszcze trochę i zegarek ponownie na dwadzieścia pięć minut. Kolejne dwadzieścia pięć minut minęło. Teraz pora wyjąć garczek, przełożyć chleb. Garczek wyjęty, należy go przetrzeć z nadmiaru wody i dosłownie kapeczkę oleju, żeby go troszeczkę natłuścić. Do tak przygotowanego zaraz załadujemy nasz wyrośnięty chlebek. No, tak wygląda po pięćdziesięciu minutach wyrastania. Jak widać, ładne, elastyczne ciasto. Delikatnie się podnosi. Garczek nasmarowany. No tu już każdy musi dojść do jakiejś wprawy. Przekładamy chlebek. Przez to, że była mąka ziemniaczana, nic się nam nie przykleiło. Chlebek jest w garnku. Żyletka. Szybkie trzy nacięcia. Przykrywamy chlebek i wstawiamy do piekarnika. W moim piekarniku na drugiej półce od dołu na kratce zamykamy. Góra, dół dwieście dwadzieścia stopni i godzina piętnaście. Godzina piętnaście minęło. Wyciągamy nasz chlebek. Chlebek wygląda, proszę, o tak. Garczek chowam z powrotem do piekarnika, którego wyłączam. Nic mu się tam nie stanie, on sobie będzie stygł razem z piekarnikiem.
O. Chlebek puściutki. Tu mam taką flaszeczkę z wodą. I teraz spryskam chleb delikatnie taką mgiełką. Z jednej strony i z drugiej. I zawinę go w ściereczkę. Ktoś może się spytać, po co pryskam? A to zobaczymy za piętnaście dwadzieścia minut. Teraz jeszcze pokażę jedną rzecz. Wszystko jest twarde. O. Chlebek upieczony. Tak jak mówiłem, parę minut minęło. Zobaczmy, jak zadziałała nasza woda. Nie wiem, czy to będzie słychać. Skórka się staje mięciutka. Chleb w środku jest sprężysty. Smacznego.